A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zagramy sobie w kolejną strategię, taką przez internet, darmową, w Open Front. Jest już, moi drodzy, trochę bardziej rozwinięta strategia niż ten Conquer, co ostatnio graliśmy. Możemy tutaj tworzyć lobby i tak dalej, dołączyć, więc jest tutaj multiplayer. Dzisiaj bardziej się skupię na grze pojedynczej, żeby wam pokazać tą gierkę. Tak jak widzicie, są różne mapy, możecie mieć całą Europę, cały świat, tutaj, tutaj konkretne kontynenty, nawet Japonię i samą Islandię, więc można się tutaj pobawić. Więc wybierzemy sobie świat. Poziom zbalansowany, nie będzie każdy na każdego. Można też tworzyć drużyny i mamy tutaj pokazane, jakie to są drużyny. trzy, cztery, pięć, sześć, więc całkiem spoko. No i tutaj są jeszcze jakby kwestie jakichś ustawień, ale, ale jeszcze tego nie ogarniam tak dobrze, więc sobie po prostu rozpoczniemy taką gierkę. czterysta botów na start. Możecie mieć nawet tutaj nieskończone wojsko, złoto, niezła zabawa. Dobra, rozpoczyna nam się gra i na razie sobie dajmy pauzę. Gdzie ja w ogóle jestem? A wybierz lokalizację początkową. No dobra, strzelę się tutaj w Norwegię. Niech będzie. O, Ryniu i ty, moi drodzy. Tylko musimy tutaj sobie klikać, żeby ten czas po prostu sobie stopować. No i co, zaczyna się gierka i zaczynamy, moi drodzy, tak jak widać, zdobywać tutaj z automatu. Tutaj zdobywamy po prostu te tereny. Tutaj na lewym y, dolnym rogu mamy takie właśnie wojsko, złoto, współ, współczynnik ataku, czyli to jest chyba ile jednostek by zaatakowało. Czyli przejmuj to, przejmuj, przejmuj te tereny. Klikamy tutaj lewym przyciskiem myszki, żeby to sobie przejąć. Okej. I teraz na przykład możemy sobie tego ziomka zaatakować, po prostu klikając sobie lewym przyciskiem myszy na niego i sobie po prostu tutaj zjadamy. Mamy też Polskę i tak dalej. Norwegia prosi o sojusz, odrzucimy, bo chcemy ją zaatakować <laughs> w sumie. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Jest to taka w sumie spoko strategia, taka mega prosta, ale można się właśnie pobawić, co nie? Czemu on klauna jakiegoś tutaj zrobił? Dobra, pokonaliśmy gościa, więc jeszcze dostaliśmy za to cash i będziemy tutaj Szwecję atakować. Tutaj mamy chyba ikonkę, że oni mają pieniędzy. My mamy osiemdziesiąt osiem tysięcy, wojsko też mamy całkiem sporo. Tutaj ten współczynnik ataku możemy sobie powiększyć, ale to wiadomo będzie też nas kosztować. Damy sobie do czterdziestu procent i tą e, Szwecję będziemy starali się tutaj zjeść. Staramy się najpierw właśnie tutaj pokonać, że tak powiem, moi drodzy, Skandynawię. Widzę, że on sobie zrobił jakieś miasto w ogóle. Też mamy w lewym górnym rogu ranking. No atakuj go, atakuj, no na co czekasz? Dawaj to miasto może przejmiemy. No właśnie, da się tutaj budować miasta i tutaj mamy za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Możemy miasto zrobić, zwiększa maksymalną populację. E, tworzy linie kolejowe i, przysłu- i przywołuje pociągi, fabryki. E, za pomocą jeden, dwa, trzy to robimy. Punkt obrony, wzmacnia obronę polskich granic. Okej. No to w sumie spoko opcja. Przejmiemy im to miasto? Chyba tak, przejęliśmy, moi drodzy, miasto. Dobrze, mamy miasteczko, nice. Jak tam hajs, możemy też sobie postawić miasto. Zróbmy sobie gdzieś tutaj. Jak to zwiększa populację, to spoko. Ta Szwecja ciągle przed nami ucieka, my ją ciągle tutaj gonimy, co to jest trochę zabawne. Będziemy mieli dwa miasta, więc całkiem spoko. I co tu, moi drodzy, się dzieje na świecie? Dajmy sobie pauzę. Raczej tutaj tylko na single playerze będziemy mogli sobie dać pauzę. Myślę, że na multi nie będzie już to już takie proste. Mamy tutaj, moi drodzy, Wielką Brytanię, tutaj mamy Hiszpanię, Niemcy, Białoruś, Ukrainę. Kto jest pierwszy? Mongolia jest pierwsza, co ciekawe. Aha, bo ona tutaj chyba tworzy te tory sobie. Więc normalnie tutaj mamy rozwój, moi drodzy, państwa. Stany Zjednoczone, Meksyk, okej. Spoczko, spoczko. Może też zaraz sobie będziemy robić jakieś tam, powiedzmy, budyneczki. Nie chcemy żadnego, moi drodzy, że tak powiem, sojuszu na chwilę obecną. No i Szwecję zaraz powinniśmy zjeść do końca.
Tutaj widzę, że Finlandia też sobie nieźle poradziła. Też ich zaatakujemy, bo czemu nie? Tutaj nawet ładnie nam to idzie. Polska! O, Polska jest, nice. Polska jest prze. O, kolejne miasto im przejęliśmy. Bardzo fajnie, miło i sympatycznie. E, właśnie, może sobie też ogarniemy teraz, żeby te fabryki popostawiać. One mają jakiś taki zasięg z tego, co widzę. No dobra, to stawimy tu. Czekaj, ile to jest? sto dwadzieścia pięć. Może na pauzie nie mogę tego zrobić. Spróbujemy tutaj na przykład. O, fabrykę sobie postawimy. O, i tutaj robi drogi teraz wszędzie. Okej. Ej, a co tu się dzieje? Halo, halo, halo. Pływa na morzu. A myślałem, że to na mnie się Polska może chce desantować. No atakujemy, atakujemy, przejmujemy tutaj tereny. Ej, no tutaj będzie całkiem nieźle zaraz. Mamy całkiem niezłe ilości złota, wojsko. Jest okej. Dobrze, jeszcze tutaj bijemy się z Finlandią. Aż tutaj dojdziemy, no spoko w sumie. Nie głupi pomysł, nie głupi plan. Ej, fajna ta strategia, taka giga prosta. Tu jeszcze możemy desant zrobić, żeby tą wyspę sobie tutaj chyba Gotlandia jest, już sobie przejąć. No dawaj, dawaj tą Finlandię, ostatnie miasto sobie zdobędziemy. Polska jak tutaj się rozwija, co jest grane, moi drodzy? Trzeba będzie uważać na Polskę. Dobra, i mamy to. Atak na Finlandię. Dobrze, Finlandia, moi drodzy, padła. Ja bym teraz się tutaj Łotwą może zajął, bo Łotwa tutaj też ma trochę tych fabryk. Fajnie to wygląda. Mamy sporo armii, więc atakujmy i wchodzimy w nich jak w masło. Z tego co widzę, od razu tutaj to poszło. Piękna sprawa. On jeszcze tutaj coś buduje, jakieś bunkry i tak dalej. Mamy coraz więcej hajsu. Właśnie, czekajcie, dajmy sobie pauzę. O, <laughs> minkę wysłali. Bo tutaj chyba gdzieś jest jakiś czat, coś? Okręty wojskowe, pytują statki handlowe niszczą. O, to jest ciekawe. Ile mam? sto trzydzieści pięć tysięcy. Hmm, no już wszystko tutaj podrożało teraz. Nuka możemy wysłać za milion i możemy też sobie kupić obronę. To trzeba będzie na to pamiętać, żeby w razie czego mieć na to pieniądze, bo może być taka sytuacja, że będą nas tu jakoś atakować. Atakować tą Łotwę. Tylko tu już będzie zaraz Rosja, a tu Mongolia, która jest pierwsza aktualnie, ale mamy dużo armii, z tego co widzę. Atak, atak, atak. Za każdym razem, kiedy klikam atak, to mi zabiera, ale dzięki temu jest tutaj mocniejszy, że tak powiem, power. Co to jest, to co pływa takie duże? To jest chyba ten statek. Dobra, oni sobie chyba zrobili statek. Dobra, moi drodzy, udało się. Weszliśmy teraz aktualnie na pierwszą pozycję. Jesteśmy pierwsi, przejmując tutaj nowe tereny. Mamy bardzo dużo pieniędzy i właśnie, może byśmy sobie kupili ten program do ochrony przed nukiem, tylko kwestia, ile to będzie, że tak powiem. Rosja chce sojusz? Nie, nie, dzięki. O, ty, nuke poszedł na Białoruś. Polska rzuciła chyba nuka na Białoruś, no to nieźle. Zatrzymajmy to sobie. Gdzie jest ten nuke? Tutaj. To jest ta ochrona. No możemy sobie tutaj to postawimy, tak sądzę. Stawmy to tutaj, żeby nie było tutaj żadnej sytuacji. O, i Polska mnie atakuje, moi drodzy, tu z tego co widzę. Mamy wojenkę z Polską. Tutaj ważne, żeby nikt mnie nie zaatakował. Transporter został zniszczony. Okej. Polska nie ma pieniędzy. Zaatakujmy w takim razie. Dobra, nice. Wjeżdżamy w Polskę, moi drodzy. A Polska tutaj ma dużo fajnych rzeczy. Byśmy mogli ich fajnie, ładnie przejąć. Ile mamy ten? czterdzieści sześć tysięcy, bardzo ładnie. Jesteśmy w ogóle pierwsi i mamy największe wojsko. Nie, Mongolia ma największe wojsko. No będziemy musieli na nich uważać. Ale tutaj przejmujemy Polskę. Nice. I mamy tutaj, moi drodzy, atomówkę mamy. Mamy też program do ochrony. Bardzo fajnie, miło i sympatycznie. Wbijamy się tutaj w Europę pomalutku. Jak patrzę, kiedy ta Mongolia będzie słabsza od nas, wtedy może w nich wjedziemy. W Ukrainę byśmy mogli wjechać, bo trochę się tutaj... Ej, co jest? Co to jest? Algeria, okej, mają podobny kolor do nas. Tu jeszcze atakujcie, atakujcie. O, tutaj coś poleciało, ale Nie wiem, jakiś wybuch był. Ukraina prosi o sojusz, nie dzięki. No i moi drodzy, czy my zniszczyliśmy tutaj Polskę? Nie wiem. O, co tu się dzieje? Tutaj mnie atakują. A my się bawimy z tymi chłopami, tutaj z tą Algerią całą. Na razie tutaj w nich wjeżdżamy, jak w masło. Oj, przydałoby się... A co tu się dzieje? Tutaj jeszcze mnie atakują. <clears throat> Przydałoby się większe wydatki chyba na wojsko. Mamy trochę tego kajsu. Damy sobie już to na maksa szczerze. Potrzebujemy tutaj dużej armii. No Rosja nas atakuje, okej. To my ich też tutaj pojedziemy. Tylko, że tak powiem, z całej armii się teraz wyprułem, ale okej. I dajmy radę. Rosja nie ma pieniędzy, Rosja nie ma pieniędzy. Obawiam się tej Mongolii, ale pożyjemy, zobaczymy. O, atomówka poleciała. Oj, zabolało, zabolało. Ale jak tak się bawią, to ja nie użyję atomówki. Tak sobie myślę, czy nie użyć atomówki, ale myślę sobie nie, po co, jak ja tutaj te tereny zaraz przejmę. To nie ma sensu. Oni tutaj coś próbują, ale tutaj nie wiem, czy tutaj zestrzeliwuje mi to, czy nie. No ten teren zaraz się ogarnie pewnie, co nie, z czasem. Kurde, co tu się dzieje? O, wywalają nas tutaj, moi drodzy, z Europy niestety, bo nie mam trochę armii. Kolejna atomówka, ty gnoju. Tu mnie atakują. Ty, przegrywam to, moi drodzy, ja armii nie mam w ogóle. Czy to będzie wielka porażka, moi drodzy? Ale dobra, coraz bardziej ogarniam tą gierkę. No, nie mam, moi drodzy, ten. Chyba za mało miast mam. Populacja. Jest tutaj jakiś ten, posiadany osiem dwa. Mm, bo tutaj teraz mnie Maroko ciśnie. Ja nie mam armii, już nic nie mogę zrobić. Potraciłem miasta. Okej, okej, okej. Dobra, przegrywamy tą rozgrywkę, moi drodzy. Szybko poszło, tak jak widać. Niby byliśmy potęgą, a szybko padliśmy. Tą armię strasznie szybko wytraciłem, co nie? Trzeba chyba zwiększać populację. To chyba byłaby dobra strategia. Zagramy sobie jeszcze raz, bo powiem wam, fajnie się w to gra. Jest to takie przyjemne. Aczkolwiek teraz sobie myślę, że byśmy, moi drodzy, sobie zaczęli w południowej Afryce. Dlaczego? Bo wtedy nie, byli, nie mielibyśmy tu żadnych pleców, jak będziemy się rozwijać. Tutaj od razu atakujemy gościa. Czemu desant poszedł? Nie wiem, ale bijmy go, bijmy go. Staramy się rozwijać, ale go też bić. Dobrze, tutaj już jednego ziomka polecieliśmy. Tutaj dawaj jeszcze to pustkowie sobie przejmiemy. Dobrze, ładnie. sześć tysięcy. Tutaj południowa Afryka też bardzo szybko się rozwijała. Właśnie myślę, czy w nich nie wlecieć. Możemy spróbować. Oni pieniędzy nie mają. No ja mam jeszcze pieniądze, okej. Jeżeli ktoś z was grał w tą gierkę i ogarnia co i jak, to oczywiście w komentarze do dyspozycji. Zawsze możecie coś mi polecić, jak czegoś nie ogarniam jeszcze, bo widzicie na przykład po mojej rozgrywce, że no Ryniu coś próbujesz, ale ci nie wychodzi. Nie ma żadnego, dawaj tą południową Afrykę. Ciśniemy. Dobra, Ryniu i ty pozdro. Ym, tutaj mamy kolejne państewka, oni się biją, to my może w tych wlecimy. No i oni mają pieniędzy, let's go. I właśnie nie wiem, czy na przykład nie zrobić sobie czegoś, zrobić jakąś taką kumulację, że mamy dużo miast w jednym miejscu. Czekajcie, sobie może zwiększymy do czterdziestu procent to wojsko, żeby szybciej rosło. E, skumulować sobie miasta w jednym miejscu i na przykład sobie jakąś tam obronę zasadzić. Dobra, dajmy sobie miasto, niech się buduje. Do tego ziomeczka jeszcze spróbujemy dojechać. Namibia tutaj jest dosyć silna. Dobra, i wysyłałem mi jakąś wiadomość i tego co widzę, to pieniędzy nie mają. Staramy się ruszyć. Chociaż widzę, że to jak się atakujemy, to tej pieniędzy nie tracimy jakoś specjalnie. Dobra, dajmy sobie na maksa może. I tutaj musimy zniszczyć. A, współczynnik ataku, kumam. I dlatego było źle. Rozumiem. To dlatego wtedy, moi drodzy, padłem. To była moja wina. I teraz znowu przegrywałem, bo Madagaskar mi wjeżdża w plecy. Dobra, już wiem. Współczynnik ataku dobrze mieć właśnie, moi drodzy, nie na sto procent. Bo jak atakujemy i wykorzystujemy sto procent naszej armii, to wtedy dlatego te liczby tak traciłem. Ja nie miałem jak się bronić. Okej. To już czaję, o co w tym chodzi, moi drodzy. Powoli to rozkręcamy. Trzecia gra już powinna pójść nieźle. Ryniu i ty, Królestwo Rynia i szybko rozwijać się, rozwijać, rozwijać. Współczynnik ataku dajmy sobie na czterdzieści procent, no niech będzie.
Ja myślałem, że to jest może kwestia, że ta armia wtedy mocniejsza czy coś, ale okej, dobra. I tutaj szybko tych jedziemy. Bijmy, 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 bijmy chłopa. Zjedzony, let's go. Teraz tutaj kolejni. I okej, dobra, jak nie mamy więcej armii, to nie ma co atakować. Dobra. Ja myślałem, o co chodzi? Dlaczego tak się dzieje, że ja tracę tyle ludzi? Teraz to wszystko ma sens. No i wiadomo, zjadać słabszych. O, i od razu tutaj elegancko dostaliśmy hajs. Tutaj byśmy polecieli, bo oni teraz idą w innych. Pieniędzy nie mają, okej. Czy tutaj bardzo mocno trzeba się opierać na tej populacji. To jest bardzo istotne. Ale powiem wam, fajna giereczka. Taka przeglądarkowa, kurde, nic nie płacisz, a se grasz. Nawet nie widzę tutaj żadnych irytujących reklam. My jeszcze nie graliśmy na multiplayerze, co nie? To jest wszystko na razie boty. Myślę, że dzisiaj będzie taki bardziej odcinek właśnie z botami. Chyba że będziecie chcieli tego więcej, no to wtedy będziemy, moi drodzy, to kminić, żeby było więcej odcineczków. Stawiamy pierwsze miasto i tutaj się postaramy wbić. Wbijamy, wbijamy, wbijamy. Powolutku. Atakujemy. Zambia tutaj też nam rośnie. Zdobywamy tereny, muszę uważać, bo ma teraz więcej populacji nieco. No chyba że naprawdę mamy dużo tego manpowera, to wtedy można tak, nie wiem, pięćdziesiąt procent na przykład sobie wysłać. Ale tak czterdzieści procent wydaje mi się, że jest ok. No tutaj kolejne państwo zjadamy. Coś tu płynie. Czy to płynie do mnie? Tego nie wiem. Dobra, kolejnego tam wroga pokonaliśmy. Tylko miasto kolejne będzie coraz droższe, co nie? Punkt obronny. Okej, wzmacnia granicę, ale to tam olać. Myślę, że to nie będzie też tak istotne. Tutaj sobie pójdziemy. Pięknie. Kolejne tereny przejęte. Port. Co daje port? Wysyła statki i złoto generuje. No dobra, niech będzie. O, Zambia atakuje, to my zaatakujemy Zambię. No nawet teraz już mamy trochę tego manpowera. No trochę więcej niż ta Zambia. Przejęliśmy im port tam i bardzo dobrze. Bij tą Zambię. Oho, teraz będzie tutaj starał się to odbić. Raz on pcha, ja raz ja, ale mimo wszystko chyba ja trochę zdobywam więcej tych terenów. A można pokój? Dobra, wyślemy sobie pokój. I tak zabraliśmy im... Aha, nie, nie zgodzili się. Zambia odrzuciła twoją prośbę o pokój, okej. No ja mam dwa miasta, on ma jedno, więc w teorii powinien mieć większą tą populację. Jeszcze mam dwa porty. Ziomek, odpuść sobie, no. To dawaj, no nie chcę tego pokoju. No coś czuję, że będzie... Prosi o sojusz? Nie, choć ten. Aha, chyba że sojusz na jedno wychodzi. Dobra, on hajsu nie ma, ale nie wiem, czy coś to daje. Dawaj kolejne miasto. Gdzieś tutaj stawiamy od razu. A czekaj, dwa? Aha, że dwa miasta tutaj są jakby na drugim poziomie. Okej, to w sumie spoko. Dobra, trochę zaczynamy zdobywać, moi drodzy. Zambia pada powoli. Żeby tak nie zejść poniżej jego populacji, co nie? Wtedy jest okej. A widzę, że jeszcze go atakują tam z północy. Ej, co jest? Halo! Kurde, desanty mi robią. To Madagaskar skubany. No i mi pojedzie. Jest niedobrze, jest niedobrze. <laughs> Tyle wam powiem. Ale zaraz zobaczymy. Pozbieram nieco tego manpowera. Może coś tu tyknie. Kolejne miasto sobie tutaj postawiłem. Tylko że ten Madagaskar też ma dużo populacji. Dobra, spróbujemy się z tym Madagaskarem. Już mamy bardzo podobną liczbę tej populacji. A, mnie tutaj atakuje ziomek. No to G G raczej, widzowie. Ale on mnie jedzie. Etiopia. I no kurde. Czy ja coś za wolno robię? Czy mi się wydaje? Trzeba, moi drodzy, się poddać. Albo zagrać po prostu może na słabszych botach? Zrelaksowany, zbalansowany. No nie wiem, zobaczymy, może słabsze boty. Może jestem słabszy po prostu od tych botów i dlatego jeszcze nie ogarniam tematów. Dobra, rozkręcamy się, rozkręcamy, rozkręcamy. Może zostawić tą siłę na tych dwudziestu procentach i to wtedy będzie najlepiej. Dobra, tu już jednego pojechałem, tutaj dawaj drugiego od razu. dwadzieścia procent chyba git będzie się wydawało, co nie? O, już jesteśmy pierwsi niby, więc teraz to jakoś skoczyło. No i od razu szybkie ataki, co nie? Szybkie ataki, dopóki oni są słabi, na nic nie czekać. I tylko jak będzie okazja, to stawiać szybko miasta.
Dobra, mamy pierwsze miasto, niech się tutaj robi. Gdzie się biją między sobą, tutaj gdzieś będę sobie tak w nich wchodził, gdzieś tam kawałek po kawałku. Jak będzie a, ten możliwość, ten ma mniejszą populację, teraz ten ma mniejszą populację, teraz ten ma mniejszą populację, to trochę tego, trochę tego. No chyba dwadzieścia procent to jest dobry pomysł, tak na start. Dobra, i kolejne miasta tutaj padają, teraz dawaj tutaj fabrykę gdzieś do tego momentu. Madagaskar musimy pojechać, bo znowu nas pojedziesz czasem. Tu sobie jeszcze ziomka pojedziemy. Madagaskar też już pierwsze miasto stawia i postaramy się go stąd wywalać pomału. Dobrze, rośniemy, rośniemy, teraz jest jakoś lepiej. No, ten chyba atak jest istotny. Madagaskar coś tam dalej walczy o te tereny. Ja się tutaj wpycham. Tutaj też jakieś federacje zjadamy. To zawsze dostajemy cash, jak kogoś podbijemy. Istotne. Zambia tutaj jest dosyć spora. Madagaskar też sobie jakoś tam radzi. Dawaj kolejne miasto gdzieś sobie zdamy tu. Przydałoby się teraz tą Zambię pojechać, bo ma tu blisko bardzo fabryki, co nie? To byłoby spoczko. Fabrykę miasto, jakbyśmy to przejęli, byłoby bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj trochę przyatakujemy bardziej. Dobra, jest miasto. Teraz ten Madagaskar możemy tutaj odpychać. Dobra, Zambia pada, Zambia pada. Okej, teraz możemy tutaj Madagaskar. Etiopia to jest całkiem spora. Muszę uważać teraz na manpower, żeby nie wytracić go. Czad tutaj trzydzieści jeden koła, całkiem sporo. Port sobie tu zrobimy. Dobra, i Madagaskar wywalamy tutaj z kontynentu powoli. Jeszcze Etiopia go klepie. Kolejne miasto, niech będzie tu. Dobra, i robimy desant tutaj na Madagaskar. Madagaskar chcemy zjeść całkowicie, on tutaj port, miasto. Warto ich sobie zyskać. Na razie tutaj z chłopakami z północy się nie klepie. <clears throat> Madagaskar jak przejmę, będzie bardzo dobrze. No i pięknie, jeszcze pieniądze, jeszcze tutaj super, piękna sprawa. Fabryka, nie muszę. Port, możemy sobie tutaj gdzieś dać chyba kolejny. Czemu nie? One generują pieniądze. Dawaj, lecimy w tego Czada, bo widzę, że nie ma pieniędzy, to raz, a dwa, ma o wiele mniej armii. Mam już sto koła, więc bardzo dobrze. My jesteśmy siódme miejsce, okej. I tutaj mu dużo portów ścisnę. Ty dawaj, niech wybuduje jeszcze miasto mi, dobrze, na sam koniec jeszcze miasto postawił, więc jest okej. Sudan też całkiem spory. No już tutaj atomówki widzę, że niektórzy wysyłają. Możemy też sobie postawić, czemu nie? Będziemy też rzucać atomówki na ziomków. Niech będzie taka okazja. Sudan też przyatakujemy. Mamy dużo teraz możliwości. O, i atomówkę mi zrzucili. No pięknie, dzięki, dzięki. Chociaż teraz się chyba bije z trzema państwami naraz, co jest problemem. O, zrzucają mi atomówki, ty co za chamy. Dawaj atomówkę. Sudan, tutaj ci wyślę atomówkę. No i proszę bardzo, i rozwalony. Tylko Etiopia mi tutaj też się wbija. No, kurde, jak walczysz z dwoma państwami naraz, już nie jest tak kolorowo. Trzeba się zdecydować na jedno, jak już. Ale Sudan teraz dostał mocno po głowie ode mnie. I brać sojusze trzeba, no. Sojusze są mega istotne. Dobra, dawaj atomówkę tutaj. Zrzucimy atomówkę, żeby... Aha, została rozwalona. No tak, bo będzie to ma system obronny. A ja nie mam. Oj, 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 mi niszczy to. No i mi zrzuca teraz atomówki. Kurde, te atomówki, jaki one mają w ogóle dystans. No, trzeba inwestować, moi drodzy, w obronę, bo inaczej jest bardzo ciężko. Jakbyśmy teraz tak przyatakowali tak na maksa, że cały manpower tutaj wysłali. No i on tak sobie może mnie bombardować teraz. No, kurczaki. Niedobrze, niedobrze. Trzeba by to rozegrać jeszcze raz. Ale fajny, powiem wam, wciągająca strategia. I nawet właśnie takie proste boty mi jadą. Spróbujemy sobie, moi drodzy, Kasy. No ta Afryka jest spoko, może tutaj gdzieś, albo tutaj gdzieś, albo tutaj sobie zaczniemy w tej Ameryce Południowej na południu. No i postaramy się tutaj szybko ziomków pojechać. No dojeżdżamy ich, zbieramy szybko cash. No i trzeba robić te bariery, te anty. Nawet nie rzucać atomówek tych, nie marnować na to kasy, bo fajnie byłoby później przejąć te fabryki. Znaczy to jest dobre tam, żeby osłabić tego ziomeczka, ale musimy stawiać miasta, a później właśnie je zabezpieczać. Tylko że to nie jest tani biznes. I nie atakować kilku państw naraz, skupiać się na jednym. Teraz na przykład tego nie atakować, tylko tego, co nie? Bo inaczej będzie przypał. Już jakąś tutaj strategię mi się tutaj tworzymy. Już coś mi się tutaj w głowie tworzy, co nie? Argentina całkiem spora. Dobra, pierwsze miasto, niech będzie. Teraz tych postaramy się pojechać. Kolejne, dobrze. I teraz tych tu. Spartan, Dominion. Ciekawe, co tu robi Spartanie. No i teraz trzeba będzie się przyszykować na Argentynę. Jeszcze tego tutaj możemy pojechać. Urugwaj też już całkiem spory. Argentyna też ich tutaj jedzie. Aha, i oni chyba zgarnęli hajs za to. Fabrykę możemy sobie tutaj postawić nieco wyżej. To już słabsi są coraz bardziej zjadani. Zobaczymy, może Argentynę uda się pokonać. Gdzieś tutaj postaramy się powysyłać wojsko na nich. Jakbyśmy jeszcze port zgarnęli. No z Argentyną będziemy musieli się trochę pomęczyć, z tego co widzę. Port im zabraliśmy, to dobrze. No coś ich tak klepiemy z czasem. Aha, tutaj Peru mnie teraz atakuje, no. Ja nie mogę, no. Peru, nie bij. I ta gra nie jest wcale taka do końca psta, szczerze. Ale wciągająca jest. Nie no, padniemy tutaj. Coraz gorzej. Słaby w to jestem. Normalnie rzecz ujmując, trzeba przyznać. Ten już stawia tutaj fabrykę, już ma port, już ma więcej tutaj w ogóle terenu, wszystkiego. Wysyłamy tu wszystko, fala leci, mocna fala. Wykorzystujemy manpower, bo po prostu się inaczej nie da. Bij tą Argentynę. Dobrze, port mamy. Trochę teraz przyspamiłem, szczerze mówiąc, atakiem. Dobra, Argentyna chce sojuszu. Nie no, lecimy w nich dalej. Nie no, bronić, bronić, bronić. Ten teraz jak kurde tutaj atakuje. Wypycha mnie. Ajajaj. Jeszcze ten mnie tutaj, ten Peru mnie atakuje, no. No nie! No G G, moi drodzy. Kurde! No chciałbym w końcu coś wygrać w tej grze. Dawaj, zaczniemy sobie w Australii. Będziemy ten, y, kangury, y, jak się to nazywa, robić jako jednostki wojskowe. Dawaj tego od razu. Zjadamy ziomeczka. Jedziemy z nim ostro, ostro, ostro. Bigo, bigo, bigo. Chłop na boty nie może wygrać. No co za Jupiter, no niby od gier strategicznych. Tu się jeszcze wbijemy elegancko. Dobra, i teraz tu. No agresywnie, bigo, bigo tam. Dobra, tego Italiano autokracji pojechaliśmy. Mongolia Commonwealth, no to ciekawe. No jeszcze tu mi ziomek pomaga z Persji. No niby pierwsze miejsce mamy, ciekawe. Chwilowo, dawaj tego Persian. Dawaj, bigo, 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 bigo. Dobra, możemy, moi drodzy, pierwsze miasto stawiać. French State, dawaj, B. No, tutaj na razie dominujemy w Australii. Zobaczymy na jak długo. Nowa Zelandia tu jest. O, Nowa Zelandia byłaby fajnym celem później. O, możemy robić port. Będzie. Tu bijemy chłopa. Dawaj, już mam coraz więcej manpowera. Zaczynamy dominować kontynent. Ryniu i ty, Ryniu i ty. I tutaj teraz. Dobra, jest bardzo dobrze. Mam trzydzieści dwa koła ludzi, to bardzo dużo. No, chyba uda się tutaj zdominować kontynent. No i dużo pieniędzy też dostajemy za te podboje. Dobra, tutaj dajemy gdzieś fabryczkę, żeby złapała mi gdzieś do tego momentu. Zasięg. B, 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 B. Nie patrzymy się na nic. Idziemy po swoje. Teraz Australię bijemy i Australia da mi miasto jeszcze. Super. O, a co tu się dzieje, moi drodzy? Co to za kraj? Nowa Zelandia mnie atakuje. To nieładnie z ich strony. Ja tam się zaraz do nich wybiorę. Tutaj sobie damy kolejne miasto.
Chyba wyjdzie, moi drodzy, tutaj wszystko pięknie, miło, sympatycznie. Już tutaj wszystko atakuje po kolei. Myślę, że damy radę. Dokładnie. U, ile pieniążków, pieniążki. Dobra, ale zbieramy teraz na tą obronę przeciwlotniczą, przeciwatomówkową. Dobra, i teraz tutaj, moi drodzy, będziemy lecieć w Nową Zelandię. Daj tutaj jakiś desant. dwadzieścia pięć koła tylko ludzi mają. Aha, bo może limit, może już więcej nie mogą mieć. Dobra. I wbijamy się w nich na ostro. Ile ja mam? pięćdziesiąt siedem koła. No to git. Wchodzimy w miasta, wchodzimy w porty. Tutaj desancior znowu. No i co? Trzeba było zaczynać? Trzeba było mnie atakować? No właśnie. Dawaj cash. Dobrze, jeszcze tego nie mamy? Filipiny, moi drodzy, tutaj się rozrosły całkiem, całkiem. Tutaj mamy fajne tereny. Dobra, to co? Filipiny musimy wjechać. Tutaj desant zrobić im. I też będziemy mieli tutaj fabryczkę. Tutaj co? Indonezja się nieźle rozwinęła. Dobra, mamy tutaj pierwszą tą ochronę i tutaj będzie to chronione gdzieś do tego momentu. No niech będzie, żebyśmy tutaj nie padali. Tutaj, tutaj desanty. Te wyspy sobie można za darmo przejąć, no bo czemu nie, co nie? Jak tutaj coś jest, to przejmuję sobie te tereny. No tu jeszcze jest Nowa Zelandia. Nowa Zelandia nie zniknęła? Myślałem, że ich pokonaliśmy. O, jeszcze teraz staliśmy, pięknie. Dobra, tutaj kolejne desanty. Ja chcę taki, dajcie mi wyspę. No i co, będziemy się w Indonezji chyba wbijać. Albo tu jeszcze mamy ziomeczka. Co to jest za ziomeczek? Ten czerwony. Filipiny. To się nie udał desant z tego co widzę. Tutaj zrobimy sobie kolejne porty i miasta. O, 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 dobra, jesteśmy. Jesteśmy, dobra, już zdobywamy tutaj tereny. Tak powiem, Australia to będzie taki nasz hub, że tam właśnie będzie najwięcej budynków, najwięcej produkcji, najwięcej możliwości produkcji populacji. Są tak zwane bezpieczne tereny. No i dawaj teraz tu. Szkoda, że teraz nie mogę zobaczyć, jaki to jeszcze ma zasięg, ale no mniej więcej wiem, że to jest ten wschód chroniony. Dobra, przejmujemy kolejne. Które mamy miejsce? Trzecie, moi drodzy, jest okej. Pierwsze jest Antarktyda? Aha, ciekawe. Czad, okej, Kuba. W Europie to co to jest? Ukraina, okej. Tu sobie jeszcze się zdesantujmy. To są ty, w ogóle tereny często. Widzę, że tutaj boty za bardzo wyspy nie przejmują. Jest fajne dla nas. Yy, większa populacja, kolejne miasto. Proszę, chętnie wezmę. Wojska mamy dwieście siedem. Ty, mega armię mamy. No, teraz ty, jak atakujemy, to jest git. No właśnie, nie trzeba tak procentowo dużo atakować, tylko po prostu lecieć w tą populację. Tak mi się wydaje. Możemy też właśnie robić te okręty wojskowe, ale co to mi da? No nie wiem, możemy tutaj mieć jakiś okręt. Aha, to po prostu będzie teraz mi tu pływać. A mógłbym to zrobić, żeby to pływało gdzieś indziej? Czy nie? Jak już wydałem, to już wydałem. No dobra, to niech sobie tutaj to patroluje co najwyżej, bo moglibyśmy na przykład sobie wysłać taki okręt tutaj i on będzie tutaj coś wtedy ogarniał, że te statki handlowe będzie im niszczył i będzie good good. Tu sobie kolejny port walniemy. No i Indie, moi drodzy, klepiemy się z Indiami? No chyba tak musimy zrobić. Ej, no mając taką armię, patrząc na innych, to będzie ładnie. O, leci atomówka. Okej, zniszczyli mi to miasto, ale one było poza zasięgiem tego. No dobra, spoko. Jakoś mnie to nie boli. Ta strefa jest tutaj najważniejsza. Z czasem się tutaj to ogarnie. O, nawet po prostu klikamy na to i się to ogarnia. A my wchodzimy sobie do Indii. Nie widzę problemu. Wszystko się już robi drogie, co nie? No, Indie czterdzieści jeden koła, ja mam dwieście. Pięknie, przejmujemy im fabryki. Tutaj jeszcze Indonezja, widzę, że trochę pomaga. Kolejne porty nasze. No, możemy już tak mocniej w nich wlecieć. Tutaj nawet widzę, że jest limit cztery czterysta tysięcy limitu armii mamy. No i jesteśmy, moi drodzy, pierwsi. Nice, nice. Idzie to, idzie. Indie padają. O, tutaj pięknie. Tutaj też mamy punkt, który jest chroniony. To też dobrze. Tylko co widzę, że to się ładuje, czyli to jest chyba kwestia bardziej, że jak ktoś wyśle kilka atomówek na raz, to już może być przypał. Ale okej, okej. Dawaj Indonezję sobie teraz zjemy. No moi drodzy, zaczyna się dominacja, dominacja. Tutaj jeszcze fabrykę, może jakieś miasto? Miasto. To teraz wyszło nam do, widzę, że limit to już mamy prawie siedemset tysięcy, już siedemset tysięcy wojska. I teraz zjadamy Tajwan, który jest trzeci. Jak zjemy sobie Tajwan, to już powinno być całkiem nieźle. Indonezję jeszcze tutaj pociśnijmy do końca, bo mogę. No powiem wam tak, na początku jest tak ciężko. O, i znowu atomówka poszła. No ale trudno się mówi. To jeszcze możemy ten tutaj program odpalić, ochrony, żeby Tajwan mi tu nie wleciał. Ja mogę spamić tutaj na ten Tajwan. Dużo mogę ich tu wysłać. A czemu mi pokazuje, że mam ten, że Nigeria mnie atakuje? Gdzie? Mam kolejne. No niszczą, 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 niszczą miasta, fabryki i tak dalej. Tu sobie fabrykę damy. Tutaj sobie gdzieś jeszcze blisko port damy. No ale już zaczyna się dominacja. Powolna, ale jest. Tu jeszcze proszę skolonizować. Sri Lankę proszę skolonizować. A tu mnie atakują, gnoje chamy. No faktycznie Nigeria mnie atakuje. Ale więcej miast potrzebuję, jeszcze więcej miast. Gdzie jest ta wyrzutnia? Tutaj. Tu robimy miasto. Tu kolejne miasto. Jak mamy tyle cashu, to robimy. Stawiamy. Większą populację potrzebujemy. Nie oddawać im skrawka ziemi nawet. Ile mam tutaj? dwieście, a ten sto pięćdziesiąt. Okej. No i cash zarabiać, cash zarabiać. Syberia. Syberię byśmy podbili. Oni chyba Kazachstan, czy gdzieś tutaj leci ta atomówka? A tam poleciała, okej. Porty, porty. Niech ten cash generują. No i chciałbym się bić teraz z Nigerią. Wolałbym tutaj sobie wszystko zjeść. Japonię, te tematy. Zróbmy sobie tutaj desant. Bij, bij tą Serbię, bij, bij. No trzeba uważać tylko, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że nas jakoś zaczną tutaj mega super bombardować. To raz. A dwa, yy, manpower. Trzymać ten manpower. No Japonia nasza, cała Syberia nasza. Dużo hajsu jeszcze dostajemy. No właśnie, spróbujmy ulepszyć te miasta po prostu tutaj. Jak mamy cash i tą obronę. No to by się chyba przydała jakaś fabryka, żeby połączyć co nieco. <laughs> No i trzeba by tą Łotwę pojechać. Fajnie jest tutaj, że każdy kraj ma jakby szansę coś tutaj się rozwinąć. No i wjeżdżamy w nich. I jak wjeżdżamy jak w masło, panie kochany. My już możemy mieć milion armii w razie czego. Już posiadamy dwadzieścia osiem procent mapy. O, i znowu atomówka poszła. Ale to spoko, to są tereny, które dopiero co przejęliśmy. Aż tak mnie nie bolą. No i przejęliśmy tutaj całą Łotwę. Tutaj sobie jeszcze zjemy jakieś maleństwo. To nie jest takie małe w sumie, to jest Ukraina, okej. Ci mi zrzucają te atomówki tutaj. No plan na początek jest dobry, bo później teraz już w sumie tak patrzę, to tak koloryzujemy. On dobra, zrzuca te atomówki, no ale co mi ta atomówka tutaj zrobi? Ona nawet nie wiem, czy nie zostanie zestrzelona. No została zestrzelona. No to kurde, panie kochany. Ten początek jest najważniejszy. Jak dobrze rozegracie początek, to na te boty możecie dać radę. <laughs> Ale powiem wam, super się w to gra, szczerze. Naprawdę, mega gierka. Tu już Europę mamy, Ukrainę zjadamy już do końca, ten znowu zrzuca atomówkę. Ale zrzucił teraz tą mocną atomówkę taką. I kolejna. O, to jest jakaś giga atomówka? Bomba wodorowa. Okej, ale niektóre rzeczy są zestrzeliwane, niektóre nie, z tego co widzę. Dobra, muszę teraz uważać, bo trochę potraciłem. To może te miasta tutaj ulepszę w Australii, bo one są dosyć daleko na kolejne poziomy. No mi ciągle tutaj atakuje ham. Mocno ta Nigeria. Czad nie chce sojuszu? Zaakceptował prośbę. No dobra, mamy sojusz z Czadem. Robię miasta tutaj w Australii, taki jak był plan na początku. I ja w razie czego po prostu ulepszam. No i znowu atomówka leci, ale została zestrzelona, nice. No tutaj trzeba stawiać te wyrzutnie, żeby, tam, żeby te atomówki nie miały siły. A Nigeria nie ma pieniędzy aktualnie. To ja mogę im zrzucić atomówkę, co nie? Tylko nie wiem, czy to coś da. Tutaj. O, i patrz, jakim ładnie poleciliśmy tutaj tematem. Dobra, ale już mam trochę... Mm, muszę manpower trzymać, muszę manpower trzymać, bo trochę wykorzystałem, taka jest prawda. Jak jest dużo tych punktów obrony w tej rakietowej, to, to jest git, co nie? Dawaj Niemca pojedziemy tutaj, oddawaj Niemiec te tereny. Nie ma tutaj, dobrze, wszystko odbite. dwieście tysięcy mam. Dobra, rośnie to, rośnie to yy, bardzo szybko. Może te miasta tutaj coś dają. Nie wiem, czy to ulepszanie miast y, tak oddaje, ale po prostu to robię, bo myślę, że to nie jest głupi pomysł. I też zarabiamy tutaj na trade'ach z różnymi państwami. Mamy dużo przecież portów i miast wszystkiego. Dawaj, Nigerię bijemy, bijemy Nigerię. Z Czadem na razie jest łapka y, uściśnięta, jest dobrze. Wszystko zestrzeliwujemy. Ich programy stają się moimi. Znowu gdzieś chcą tą atomówkę zrzucić i leci taka duża atomówka. Czy to zestrzeli? Gdzie to leci w ogóle? Halo? Tutaj. Eh, dobra, to nie jest takie jakieś tam istotne. Bić, bić i bić. Jeszcze trzeba wykorzystywać wojsko, znaczy manpower, żeby to ogarnąć, te wybuchy później. Dobra, ten Czad pada powoli. Znaczy nie Czad, tylko Nigeria. Też te Niemcy przydałoby się pojechać do końca, bo one też tutaj mnie denerwują. No, ten manpower jest tutaj tak istotny, że jest głowa mała. Daj tu kolejne miasta. I tu w razie czego sobie walniemy jeszcze jedną ochronę. Ale to nie jest głupi pomysł, tak trzymać z dala od pola bitwy właśnie sobie tutaj taką Australię czy coś. Jakieś tutaj porty możemy przecież też robić. Kolumbia to jest całkiem niezła. No, jak mamy znowu manpower, to sobie możemy znowu tą Nigerię zaatakować i Niemca. Niemca, musimy pojechać tego Niemca. Dojechać go na maksa. O, wysyła atomówkę. Nie wiadomo gdzie. No ale została zestrzelona, więc te atomówki to nie jest aż takie mega, że tak ciężkie. W bombę wodorową możemy zrzucić gdzieś i ona ma niezły zasięg. No ale mówię, teraz to tak ciężko. Już przy takim etapie gry myślę, że dużo państw już jest jakby zabezpieczonych na taką ewentualność. Co to jest za państwo? Zjedzmy go sobie. No to jest Grenlandia, okej. I tutaj mamy dostęp do Niemca i też go chcemy sobie zjeść. No i pięknie, mamy Niemca już pokonaliśmy całkowicie. Nigerię trzeba dobić do końca, jak największą ilością wojska. No w końcu udało nam się, moi drodzy, po kilku takich gierkach rozgrzewkowych, gdzie dobrze nam nie szło, teraz jest giga dobrze. Te miasta tutaj ciągle ulepszam. A fabrykę mogę ulepszyć? Też mogę ulepszyć fabrykę, spoko. A port mogę ulepszyć? Też mogę port ulepszyć. Okej. Tylko nie wiem, czy to się tak opłaca. No i Nigerię, moi drodzy, mam nieźle. Sojusz niedługo wygaśnie, okej. Tutaj jeszcze musimy sobie Madagaskar zająć. Mm, z Czadem. Jak wygaśnie nam z Czadem, to ich pojedziemy. Już mam tutaj milion armii, całkiem spoko. Szczerze to teraz przydałoby się jakieś tutaj takie automatyczne budowanie. Dobrze, chociaż są skróty klawiszowe, co nie? Że można to po prostu skrótami klawiszowymi tutaj wszystko pozałatwiać, w razie czego. Dobra, z Czadem skończyło nam się, moi drodzy, że tak powiem, yy, sojusz, więc ich jedziemy i ej, to było mega szybkie. Dobra, pięknie, moi drodzy, to wygląda. Mamy całą Australię, Azję, Afrykę, Europę. No to trzeba Grenlandię pocisnąć do końca. Zrobimy desant na Islandię. Ja bym zrzucił tą atomówkę, tylko gdzie oni nie mają tej obrony? Gdzieś tak poza zasięgiem tej obrony. To byłoby gdzieś chyba tu. Chyba nic nie mają. Zaraz zobaczymy, moi drodzy. Leci atomówka na Kolumbię. Czy może jednak? No, jednak zestrzelili. <laughs> Jednak zestrzelili. No dobra.
Ci się tutaj na Antarktydze w ogóle, Arktyka się tutaj klepie ciągle. Dobra, Grenlandia, dawaj, dawaj, ostry atak, fast attack, nie ma na to czasu. No, Grenlandia tutaj cała otoczona i cała nasza. No i pięknie. Tutaj są jeszcze jakieś te, zobaczcie, na północy, w ogóle jakieś plemiona się uchowały. One się ani nie podbiły, ani nic, w sumie to nic nie robiły. No, oni nie mają kupę tu hajsu z tego co widzę. Chociaż my też już mamy trzydzieści dwa miliony, nie mamy co robić z pieniędzmi. Znaczy można by stawiać no dalej te rzeczy, ale jak my zaraz tutaj będziemy się po prostu desantować i ich jechać, to nie będzie tu już takiego problemu. No, Grenlandia już tutaj pada. My już po prostu mamy tyle hajsu, że po prostu i manpowera, że te państwa są skazane na porażkę. No to lecimy w tą Kolumbię, żeby tutaj zdominować ich całkowicie. No jak już Kolumbia padnie, to już będzie G G. Zostaną tylko jakieś tam malutkie wysepki. No i przejmowanko, moi drodzy. Patrzcie, co tu się dzieje. Dobra, ja wysyłam wszystko, co nie? Wysyłam wszystko. Tutaj klikam po prostu na tą Kolumbię. Zostało mi sto osiemdziesiąt tysięcy. Patrz, co tu się dzieje. Ty, jakie szybkie kolorowanko. Po prostu mamy tyle armii. I to jeszcze mam trzy miliony armii na Kolumbii, czaisz? No i tutaj coś wysyłają ciągle, ale te rzeczy są zestrzeliwane. Zestrzeliwane? Tak, zestrzeliwane. Dobra, jest git. A, Ameryka Południowa. Trzeba się tutaj też wbić, chłopaki. Wbijać, wbijać, wbijać. No moi drodzy, no moi drodzy. No co ja mogę poradzić, no. Tutaj po prostu jest taki wjazd na chatę. O, wygrałem, moi drodzy. Udało się, udało się zachować honor, jednak się udało. Powiem wam tak, gierka jest super. Mi się świetnie w to gra, jest prosta. Jeszcze jak wejdziemy na, na multiplayer, to na pewno będzie ciekawie. Więc yy, chciałbym, żeby to była nowa seria na kanale, więc mam nadzieję, że zostawicie bardzo dużo łapek w górę, nie będziecie gnojami. No i moi drodzy, to byłoby na tyle na dzisiaj. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.